Lauro, jesteśmy na uroczystej gali pod nazwą Serce dla zwierząt, która to, która to gala jest organizowana przez magazyn psy kropka p l. Proszę powiedzieć, dlaczego warto wspierać zwierzęta i w jaki sposób możemy to czynić?
No na wiele różnych sposobów. Ja z tą inicjatywą, z tym portalem, czasopismem dotyczącym zwierząt, psów i nie tylko, jestem związana, czuję się związana od wielu, wielu lat, bo od dziecka, nawet przesadnie powiem, przynosiłam do domu wszelkie zwierzęta. I wszystkie koty ze Starego Miasta wylądowały u mnie w domu. Teraz też dochodzącą koteczką malutką, która urodziła się w ogrodach na Saskiej Kępie, się zajęłam. A to zupełnie dzikie zwierzątko, ale tak, takie koty kończą bardzo źle, a to urocza, cudna kotka. Więc przychodzi do mnie, nadal wychodzi na zewnątrz, ale już się czuje członkiem rodziny i przychodzi często. Nie mogę nie wspomnieć w rozmowie jednak o moim ukochanym Atosie, owczarku niemieckim, który niedawno odszedł do wieczności, a ja jestem psychofanką owczarków i uważam, że to był najmądrzejszy pies na świecie. I rzeczywiście mówię o tym dlatego, bo traktowałam zawsze te zwierzęta naprawdę jak członków rodziny i po prostu się nimi opiekowałam, podobnie jak dziećmi. No wiadomo, że nie w takim stopniu, ale jednak. Dlatego myślę, że to powinno dotyczyć nie tylko zwierząt, które ktoś, mm, mieszkańcy dużych miast mają w domach, ale przecież wiemy, jakie są czasem losy zwierząt na wsi. Już nie tylko psów na łańcuchach, ale różnych zwierząt i koni, i krów, i innych. Nasi bracia młodsi wymagają ogromnej opieki od nas ludzi i to powinien być podstawowy wymiar człowieczeństwa.
Nie mogę pani nie zapytać, ponieważ już za kilka dni odbędą się e, tegoroczne zawody wędkarskie imienia e, pani ojca, czyli Mariana Łącza, Rancho pod Bocianem. Proszę powiedzieć, ile w tym roku już mamy zgłoszonych kandydatów? Czy jeszcze ta lista cały czas e, e, zapełnia się?
To znaczy jeszcze potwierdzają mi koledzy, którzy mają zdjęcia w serialach, w teatrze i czasem do ostatniej chwili nie wiedzą, czy będą mieli wolne. Poza tym woda się bardzo podniosła, wciąż muszę ograniczać ilość, ale jest to bardzo miłe, że sami się do mnie rokrocznie zgłaszają. I jest to dużo wielkiej pracy, której ja na co dzień nie wykonuję, bo akurat tego typu imprez plenerowych innych nie organizuję. Ale jeżeli to jest jubileusz, dwudziesta piąta edycja tych zawodów, W tylu miejscach, w tylu miastach już się odbywały bardzo profesjonalnie. Przyjeżdża nasza kadra międzynarodowa, jest sędzia, rzeczywiście fachowiec, zawodowiec. To nie są żarty. Ja oczywiście staram się i mówię, żeby koledzy traktowali to jednak jako rozrywkę, jako zabawę, jako miłe spędzenie czasu, ale mamy kilku takich zawodników, że traktują to jako najprawdziwsze zawody, jak na olimpiadzie, <laughs> można powiedzieć.
A proszę powiedzieć, ponieważ wiem, że e, pani w tym roku ogłosiła, że osoby zainteresowane, firmy zainteresowane mogą w tym roku po- zostać e, czy to partnerem danych zawodów, czy sponsorem. W jaki sposób mogą to uczynić?
To znaczy najlepiej się do mnie zgłosić. Mnie dość łatwo znaleźć przez internet, przez Instagram, przez moją stronę Agencja Laura. Jest adres, jest telefon, bo ja nigdy nie ukrywałam ani adresu, ani telefonu i nie zmieniam od wielu lat. Ale bardzo chętnie partnerów i sponsorów przyjmuję jako producent i jedyny organizator tej imprezy. Zaprosiłam do współpracy Klub Integracji Europejskiej, oczywiście Rancho pod Bocianem, różne instytucje, które są ze mną od lat i bardzo się cieszę, że trwamy razem, bo takie projekty się sprawdzają, te, które zyskują zaufanie środowiska i powtarzają się rokrocznie na dobrym poziomie i się udają.
I ostatnie pytanie, również w czerwcu, dwudziestego trzeciego czerwca, o ile dobrze pamiętam, odbędzie się wielka gala Akademia Dob- Dobrego Stylu. Proszę powiedzieć, jakiego rodzaju atrakcje w tym roku właśnie będą mieć miejsce i oczywiście kogo możemy mm, z osób nominowanych właśnie mm, zobaczyć na danej gali, które będą nagrodzone.
Właśnie też spotkałam dzisiaj Grażynę Brodzińską, która odbierze statuetkę Gracja. Była z synem Damiana Damięckiego, Grzegorzem, który został nominowany do tytułu Mistrz Mowy Polskiej akurat. Ale będą też wręczane w tym roku Złote Iguany. Będzie pan Krzysztof Zanussi, Wiesław Ochman, Hanna Bakuła, Katarzyna Grochola. No same znakomitości, pani Richardson, pan Orłoś, więc naprawdę będzie wielu zacnych gości i wszyscy klubowicze tego bardzo prężnie działającego Klubu Integracji Europejskiej, Klubu Ludzi Biznesu cieszą się, że po tym trudnym okresie dla nas wszystkich, właśnie pandemii, wojny, jednak się zorganizowaliśmy, jednak ta gala się przed wakacjami zdąży odbyć. W ostatnim momencie dwudziestego trzeciego czerwca w pięknych salach balowych, tym razem zasiadana hotelu Mazurkas w Ożarowie, który to hotel też od lat należy do tego klubu. No i ważne jak zwykle, że będą pokazy mody w wykonaniu znanych aktorek. Jako modelki zobaczymy Jannę Korcz i Tatianę Sosna-Sarno i Olgę Bończyk, chociażby, no wiele wspaniałych dziewczyn.